Chciałem jeszcze Państwa poinformować, za chwileczkę udzielę Państwu głosu, że do nas, do komisji wpłynęły dwa dokumenty pracodawcy R P w związku z pracami parlamentarnymi nad poselskim projektem ustawy o zmianie ustawy o ochronie przeciw, przesyłamy w załączeniu stanowisko, oraz Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej. I oczywiście Państwo wszyscy parlamentarzyści macie Państwo to na iPadach oraz tutaj wydrukowaliśmy, jakby ktoś nie zabrał ze sobą iPada, to jest, jest to, to stanowisko jest dostępne, ale jak rozumiem też to stanowisko ustnie chciał przedstawić prezes Związku Ochotniczych Straży Pożarnej, pan premier Waldemar Pawlak. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Posłowie, bardzo uprzejmie proszę o zapoznanie się z całym stanowiskiem, które Związek Ochotniczych Straży Pożarnych przedstawił w związku z projektem poselskim, który został wniesiony i jest, ukazał się w druku czternaście dwanaście. W naszej ocenie brak jest uzasadnienia merytorycznego do wprowadzania proponowanych zmian. Związek Ochotniczych Straży Pożarnych stanowczo podkreśla, że dotychczasowe rozwiązania bardzo dobrze się sprawdziły zarówno w praktyce ratowniczo-gaśniczej, jak i w sytuacjach nadzwyczajnych klęsk żywiołowych. Środki przekazywane przez firmy ubezpieczeniowe i przekazywane przez Związek dla Ochotniczych Straży Pożarnych mają inny charakter niż środki przekazywane przez Państwową Straż Pożarną, które są środkami publicznymi. W tym przypadku, szczególnie w przypadku klęsk żywiołowych, można było reagować znacznie szybciej na potrzeby Ochotniczych Straży Pożarnych i środowisk, które zostały dotknięte żywiołem. Po drugie, proponowane zmiany wprowadza-, są niezgodne w wielu punktach z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej, ponieważ naruszają zasadę ochrony praw słusznie nabytych, interesów w toku, ponieważ naruszają ochronę zaufania obywatela do państwa, nie do, są nie, rozwiązaniami, które wprowadzane są w trakcie roku, a także są, naruszają zasadę niedziałania prawa wstecz, tu dotyczy to szczególnie artykułu drugiego. Po trzecie, proponowane przepisy w sposób zasadniczy naruszają zasadę pomocniczości, fundamentalne prawa obywatelskie do zrzeszania się w samorządne stowarzyszenia. Ruch strażacki, proszę Państwa, jest ruchem patriotycznym, aktywnym w budowaniu narodowej wspólnoty. Ochotnicze straże pożarne powstawały jeszcze w okresie zaborów i wbrew woli zaborców łączyły Polaków, pomimo tego, że zaborcy próbowali wynarodowić i skłócić, to ochotnicze straże pożarne budowały poczucie wspólnoty i państwowości. Zaborcy w swoich działaniach nie dopuszczali do powoływania Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, bo odbierali to jako zagrożenie dla swoich państw. Związek Ochotniczych Straży Pożarnych został powołany dopiero w dwudziestym pierwszym roku przez, pod przewodnictwem Bolesława Chomicza. Natomiast potem po wojnie był odbudowywany ponownie przez Bolesława Chomicza. W czterdziestym dziewiątym roku został rozwiązany, odebrano mu majątek. W pięćdziesiątym szóstym wrócił do działalności organizacyjnej, ale w okrojonej formie i tylko w zakresie takim organizacyjnym, ponieważ tego dorobku materialnego już państwo nie zwróciło. I dopiero powrót do suwerennego i samorządnego działania pojawił się po uchwaleniu ustawy z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. W następnym roku utworzono Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej. Dziś związek zrzesza ponad szesnaście tysięcy Ochotniczych Straży Pożarnych. Nie są mi znane przypadki, żeby ochotnicze straże pożarne były poza związkiem. Są być może straże zawodowe, zakładowe, ale jeżeli chodzi o ochotnicze straże pożarne, one są zrzeszone w Związku, Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Związek działa poprzez przedstawicieli, to znaczy osoby, które działają w związku, są przedstawicielami konkretnych jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych i muszą mieć zaufanie środowiska strażackiego. I w tych, wśród tych przedstawicieli są ludzie o najróżniejszych poglądach politycznych, z najróżniejszych środowisk, z najróżniejszych, z najróżniejszym podejściem, ale łączy ich jedno, to znaczy troska o drugiego człowieka i wierność strażackiemu przesłaniu Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Te propozycje naruszają suwerenność strażackiego samorządu. Są, proszę Państwa, na świecie dwa modele ochrony przeciwpożarowej, takie biegunowe. Na zachodzie jest to model oparty o straże ochotnicze co do zasady, tylko w największych miastach, w Niemczech powyżej stu tysięcy, w Austrii również powyżej stu tysięcy są formacje zawodowe, ale to są gminne zawodowe straże pożarne, mówiąc naszym językiem. Czyli jest to całkowicie zdecentralizowana ochrona przeciwpożarowa. W naszym kraju pragnę zwrócić panu ministrowi i panu komendantowi uwagę, że Państwowa Straż Pożarna odpowiada za ochronę przeciwpożarową, koordynację działań, ale za ochronę przeciwpożarową lokalnie w gminie odpowiada lokalny samorząd. To jest zadanie własne gminy. I ochotnicze straże pożarne są finansowane zarówno Przede wszystkim są finansowane właśnie przez samorządy lokalne. Dodatkowo są dofinansowania z budżetu państwa, z różnych pozycji, z budżetów samorządowych, także z budżetu ochrony środowiska i także to, co było dorobkiem środowiska strażackiego, to są środki firm ubezpieczeniowych. Rzeczywiście na początku była formuła taka, że do dziesięciu procent minister finansów miał corocznie określać, ile przekaże, przekażą firmy ubezpieczeniowe, ponieważ to rozwiązanie nie funkcjonowało sprawnie. W dziewięćdziesiątym siódmym przyjęto ustawę, która pozwoliła wprowadzić rozwiązanie, że pięć procent Państwowa Straż otrzymuje, pięć procent Ochotnicze Straże Pożarne. I chcę bardzo to podkreślić, ponieważ myślenie o modelu ochrony przeciwpożarowej w kategoriach wyłącznie państwowych jest charakterystyczne dla rozwiązań na wschód od Polski, gdzie istnieją ministerstwa tak zwanych nadzwyczajnych sytuacji i nie ma tam ochotniczych straży pożarnych, dlatego że państwo nie ma zaufania do obywateli, którzy się zrzeszają w samodzielne stowarzyszenia. I tutaj w Polsce wytworzył się system unikalny współpracy Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych. Dotychczas przez całe te lata także w parlamencie była wokół spraw Straży Pożarnych ponadpartyjna zgoda. Funkcjonował poselski, parlamentarny, senacki zespół strażaków i działali w tym środowisku ludzie z różnych środowisk, którzy byli aktywni w, w pomocy, wspieraniu ochotniczych straży pożarnych, które przecież nie tylko zajmują się sprawami ratownictwa, ale także wykonują ważne zadania społeczne, przede wszystkim pracę z młodzieżą i ta, te zadania będą zagrożone, ponieważ w działaniach Państwowej Straży Pożarnej i liście pana ministra zwraca się uwagę wyłącznie na sprawy wyposażenia tak zwanego, jak to pan minister określa, bojowego. Zadania będą też utrudnione realizowanie szkoleń specjalistycznych w zakresie kwalifikowanej pierwszej pomocy, bo wbrew opinii pana komendanta, wypowiedzi komendanta Suskiego, współpraca z Państwową Strażą Pożarną była zawsze bardzo dobra i uzgadnialiśmy wzajemnie uzupełniające się działania. Między innymi w związku z obowiązkami szkolenia ratowników z kwalifikowanej pierwszej pomocy, to właśnie te zadania realizował Związek ze środków firm ubezpieczeniowych, a Państwowa Straż Pożarna w tym zakresie zajmowała się szkoleniami podstawowymi. Zagrożone jest także działanie związane z wsparciem młodzieży. Strażacy ochotnicy to nie jest taka sytuacja, że ktoś przychodzi z dnia na dzień i zapisuje się do straży i potem wyjeżdża do akcji. To są osoby, które pracują przez, często ćwiczą, przygotowują się przez całe lata w działaniach w drużynie pożarniczej i dopiero potem stają się strażakami ochotnikami. Wbrew twierdzeniom panów, pana ministra i komendanta wcale to nie będzie racjonalne bardziej rozwiązanie, bo sami państwo piszą posłowie w uzasadnieniu, że z tej puli, której dotychczas, i pan komendant o tym mówił, której dotychczas wspierał także ochotnicze straże pożarne, ta ustawa wprowadza z tej części, która była przekazywana komendantowi, zakaz finansowania jednostek ochotniczych straży pożarnych, także jednostek krajowego systemu, a więc środki będą mniejsze. Co do środków na ochotnicze straże pożarne, to pragnę zwrócić uwagę, że te wzrosty wydatków nie pokrywają wzrostu kosztów związanego ze zmianą stawki V A T u wymuszoną przez rozwiązania europejskie, czyli państwo daje więcej, ale i więcej też z tych zakupów pobiera w formie podatków. Natomiast za w ogóle kuriozalne uznaję tutaj powoływanie się przez pana komendanta na jakichś anonimowych internautów, bo jeżeli tak działa Państwowa Straż Pożarna, to jesteśmy naprawdę w dużym niebezpieczeństwie, bo albo trzymamy się twardych faktów, dokumentów, konkretnych przypadków i chcę panu komendantowi powiedzieć, że właśnie ze względu na to, że w ubiegłym roku decyzjami M S W środki budżetowe zostały przekazane przez Państwową Straż Pożarną do Ochotniczych Straży Pożarnych, Związek ograniczył się wyłącznie do finansowania ochron osobistych, a więc umundurowania, hełmów, butów, rękawic i tak dalej. Dbając o bezpieczeństwo osobiste strażaków, nie dofinansowywaliśmy żadnych środków łączności, więc jeżeli takie błędy były, to być może to jest w tych pozycjach, które obsługiwał pan komendant w ramach rozliczania, rozliczania tych środków. Ale sumując, jeszcze raz podkreślę, że ta sprawa nijak się ma do spraw związanych z bezpieczeństwem, natomiast niewątpliwie jest przykładem takiego, takiej próby zagarnięcia przez instytucje państwowe wszystkich możliwych środków. No, idąc tą drogą, to rozumiem, że za chwilę panowie wystąpicie o to, żeby samorządy tą część, którą finansują ochotnicze straże pożarne, przekazały do Komendy Państwowej Straży Pożarnej i pan komendant będzie o wszystkim decydował z dokładnością co do pojedynczej jednostki. Szanowni Państwo, chcę podkreślić, że działania Ochotniczych Straży Pożarnych to działania samorządnych stowarzyszeń, które kształtują postawy patriotyczne, które wychowują młodzież, które budują lokalne wspólnoty, dążą do tego, żeby ludzie potrafili ze sobą rozmawiać i współpracować, a w sytuacji zagrożenia nikt nie szczędzi życia i zdrowia, żeby ratować człowieka w potrzebie. I tak jak podkreślam jeszcze raz, przez wiele lat w tej przestrzeni była niepisana w ogóle Taka powszechna współpraca. W tej sprawie, kiedy zakładaliśmy mundury strażackie, nie było różnic politycznych. Wszyscy dążyliśmy do tego, żeby ochrona ludności w naszym kraju przed różnymi zagrożeniami była jak najlepiej realizowana. Dodam także, że nie prowadziliśmy w tej sprawie co do zasady takiej, takiego lansowania się i licytowania, kto więcej komu tam gdzieś dał, przydzielił. Te decyzje były podejmowane możliwie jak najbliżej tych, którzy o tym, których dotyczyły. To znaczy decyzje były uzgadniane i na poziomie zarządów powiatowych, wojewódzkich, we współpracy z komendantami powiatowymi. Była niepisana zasada, że komendant powiatowy, wojewódzki jest zawsze członkiem prezydium Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Z przykrością stwierdzam, że te dobre zwyczaje zostały, zostały naruszone, ale mam nadzieję, że wrócą i niezależnie od tych decyzji, które Państwo podejmiecie, bo apelowałbym do Państwa, żebyście wycofali ten projekt, bo byłoby to najbardziej eleganckie rozwiązanie w całej tej sytuacji, ponieważ ten projekt jest nadgorliwy, szkodliwy i źle służy ochronie przeciwpożarowej, a także nie uwzględnia wielkiego dorobku ruchu strażackiego i ochotniczego, i państwowego, który sprawia, że dzisiaj w naszym kraju strażacy są bardzo szanowani. I są szanowani także dlatego, że w roku osiemdziesiątym pierwszym mieli odwagę podchorążowie protestować przeciwko próbie włączenia szkół pożarniczych do szkolnictwa wojskowego. Chodziło o to, żeby nigdy straż nie była używana przeciwko drugiemu człowiekowi. Mimo wprowadzenia stanu wojennego straż pożarna nigdy już nie była używana przeciwko drugiemu człowiekowi. Proszę was o to, żebyście to uszanowali.